Co ma wspólnego kierownica samochodu z ziemniaczkami puree, z jajeczkiem sadzonym i mizerią? A widzisz, chodzi o to, że najlepsze rozwiązania są proste i genialne i nie trzeba ich udoskonalać. Tak właśnie jest z układem kierowniczym, który powoduje samoczynny powrót kierownicy do położenia jazdy na wprost po każdym zakręcie. Tu nie ma żadnego komputera sterującego, nie ma zaawansowanej elektroniki, nie ma silnika elektrycznego. Kierownica odbija tak samo w tanim samochodzie, jak i w tym wypasionym Mercedesie. Genialny inżynier wymyślił wyprzedzenie sworznia zwrotnicy, czyli odchylenie kąta sworznia zwrotnicy od pionu. I wszystko dzieje się samoczynnie. I tego się nie da udoskonalić. Tak samo jak nie da się udoskonalić ziemniaczków z jajeczkiem sadzonym i mizerią. No chyba że przypalisz jajeczko albo źle wyregulujesz geometrię. Zapraszam do spotkania z nami podczas Targów Techniki Motoryzacyjnej w Poznaniu. Rafał Sosnowski, prezes firmy Sosnowski.